Szanuję pieniądze, na które ciężko pracuję i nie lubię przepłacać, dlatego najczęściej robię zakupy w dyskontach. Ostatnio zabrałem Was na zakupy do Biedronki i pokazałem Wam, jakie produkty tam najczęściej wybieram. Link macie w opisie. Dzisiaj zabieram Was na zakupy do Lidla i pokażę Wam najlepsze wybory tutaj. Dlaczego akurat tutaj? No nie stoi za tym żadna wybitna filozofia, po prostu Lidla mam blisko obok domu, a Biedronkę obok biura, więc tam najczęściej robię zakupy. Michał, ale dlaczego znowu tutaj? Czemu tylko w Biedronce albo w Lidlu? Nie ma innych sklepów? Spytałem ostatnio Was, moich obserwatorów, gdzie najczęściej robicie zakupy i 90% z Was odpowiedziało, że w Lidlu bądź Biedronce. Dlatego uczę Was, jak dokonywać najzdrowszych wyborów żywieniowych właśnie tutaj, w zwykłych sklepach. Wiecie, że podstawą mojej diety, mojego śniadania są kanapki, a jak kanapki to pieczywo, więc zaczynamy od tego, że pokażę Wam, które pieczywo moim zdaniem w Lidlu będzie najlepszym wyborem. I koniecznie oglądajcie ten materiał do końca, bo na końcu tego filmu pokażę Wam 5 produktów, bez których ja nie wyobrażam sobie zdrowej diety i które znajdziecie tylko i wyłącznie w Lidlu. I dowiecie się, ile kosztował cały mój koszyk. Zakładamy rękawiczkę, bierzemy torebkę i wybieramy pieczywo. Daleko nie musiałem iść, bo najlepszym wyborem spośród wszystkich chlebów w Lidlu będzie chleb żytni bez drożdży. Niska cena, 5 składników, niski indeks glikemiczny. I myślę, że ta informacja o niskim indeksie glikemicznym to cenna informacja dla wszystkich osób, które zmagają się z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Jeśli zmagasz się z problemem insulinooporności, hipoglikemii reaktywnej czy cukrzycy typu drugiego, to zapraszam Cię do Centrum Respo, gdzie dietetyk kliniczny dopasuje dietę idealnie do Twoich potrzeb. I nie jest prawdą, że jak masz insulinooporność, to nie możesz schudnąć, bo nasi pacjenci udowodniają, że się da. I to jak? Chlebek już wiecie, jaki wybieram, teraz wezmę bułki. Najlepszy stosunek jakości do ceny, bułki grahamki. Baza do moich zdrowych kanapek już jest w koszyku. Warta uwagi będzie również bułka wysokobiałkowa, 18 gramów białka, chleb słonecznikowy, chleb graham i chleb pełen ziaren. A jeśli chcecie, żebym nagrał dla Was pełen ranking pieczywa z Lidla, dajcie znać w komentarzach. Kolejnym produktem, który jest podstawą mojej diety, najczęściej kolacji, są płatki owsiane. Ja wybieram najczęściej błyskawiczne, dlatego że nie trzeba ich gotować. Zalewam je wcześniej tylko zimnym mlekiem i czekam 30-60 minut, aż po prostu namiękną. Dorzucam do nich też jogurt skyr albo odżywkę białkową, masło orzechowe, świeże owoce i lody, które pokażę Wam zaraz. A że nic co ludzkie nie jest mi obce, to czasem zamiast lodów ląduje w mojej owsiance inny składnik, a mianowicie płatki Lion, bo lubię, gdy w mojej owsiance czasem coś pochrupie. I oczywiście, że to nie jest jakaś złota zasada dietetyczna i każdy może i powinien tak robić. Ja dużo biegam i mam dość duże zapotrzebowanie energetyczne, w szczególności na węglowodany, więc taki niewielki dodatek mało zdrowego produktu, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie są zdrowe płatki, nie zaszkodzi mi, a wręcz pomoże. A przepis na owsiankę Lion, którą zajadają się nasi podopieczni, znajdziecie tutaj, do koszyka.
A jeśli mam ochotę na tosty i chcę, żeby były sycące, no to wybieram chleb pełnoziarnisty tostowy, 54% mąki pełnoziarnistej Graham, więc więcej błonnika i lepsze uczucie sytości. I nie zalewam ich całych keczupem, tylko jem z ogórkiem i pomidorem, żeby była jeszcze porcja świeżych warzyw. Jedne z najlepszych gotowych tortilli na rynku znajdziecie właśnie w Lidlu, bo mamy tutaj też wersję pełnoziarnistą, które na pierwszym miejscu w składzie mają mąkę pszenną pełnoziarnistą 64%. Niezły wybór. W Lidlu dostępne są też takie gotowe spody na pizzę, czyli pinsa. Najczęściej, jeśli jest dostępny, biorę ten pełnoziarnisty. Jeśli nie ma, to ten pszenny też jest bardzo smaczny. Pach! A jeśli jesteśmy już na dziale ze słodyczami, to tutaj też jest produkt warty uwagi. A mianowicie gorzka czekolada, minimum 70% kakao, 30 gramów gorzkiej czekolady dziennie poprawia nam humor. Jak masz dzisiaj zły humor, to kup sobie gorzką czekoladę, zjedz 30 gramów i daj znać w komentarzu, czy jest Ci lepiej. A na pewno na tym dziale nie sięgam po słodycze bez cukru i to jest taki typowy scam bez cukru, Mr. Choc bez dodatku cukru. Na pierwszym miejscu w składzie macie słodziki, czyli maltitole, a na drugim miejscu w składzie macie tłuszcz, czyli pomieszanie słodzika z tłuszczem. 530 kalorii na 100 gramów, czyli bardzo dużo, taka sama kaloryczność jak zwykłych słodyczy z cukrem, więc pamiętajcie to, że coś nie ma cukru, nie znaczy, że jest zdrowe i warto to jeść. W takim pudle żelek jest prawie pół kilograma cukru. Nie wiem, po co to powiedziałem, ale tak mnie zaciekawiło. Myślę, że tuńczyk to taki produkt, który zawsze warto mieć w swojej kuchni, takie awaryjne źródło białka. Moja żona na przykład uwielbia sałatkę z tuńczykiem. 24 gramy białka na 100. Nasi podopieczni lubią te gotowe gnocchi, bo mamy bardzo szybki i przepyszny przepis, żeby je przygotować razem z buratą. Jeśli chcecie skorzystać, to wyświetlam Wam go obok siebie. Jeżeli chodzi o wędliny, to najczęściej wybieram piratki, te z kurczaka, 98% mięsa, bardzo krótki skład, 22 gramy białka na 100 gramów, tylko 1 gram tłuszczu, więc niskokaloryczna, chuda wędlina o wysokiej zawartości białka i wysokiej zawartości mięsa. Burrata, mimo wysokiej zawartości tłuszczu, bo tu mamy prawie 24 gramy tłuszczu, to jest produkt, który jest przepyszny i uwielbiam i takie caprese z buratą, czyli dodaję ją po prostu do pomidorów, lubię też ją dodać do makaronu, warto mieć w swojej lodówce. Ale uważamy na kaloryczność właśnie przez wysoką zawartość tłuszczu, a chudszy odpowiednik na co dzień to oczywiście mozzarella light, która w mojej diecie pojawia się bardzo często. Tutaj mamy już tylko 8,5 grama tłuszczu na 100 gramów, 19 gramów białka. Na pinsę, do makaronu, na kanapkę, do sałatki. Mamy już pieczywo, mamy wędlinę, mamy mozzarellę na kanapkę, no ale czymś to pieczywo trzeba posmarować. I ja najczęściej sięgam po serki kanapkowe. Dlaczego? Dlatego, że mi smakują i to jest najważniejszy argument, czyli te kanapki z serkiem kanapkowym to jest moim zdaniem najpyszniejsze rozwiązanie. Mamy stosunkowo niską kaloryczność, dlatego że mamy tu tylko 250 kalorii na 100 gramów. Białka niewiele, te kalorie pochodzą raczej z tłuszczu, ale dzięki temu kanapki są pycha.
Tych jogurcików nie lubię, ale jakby co mają w porządku skład. W sensie nie lubię, nie podchodzą mi osobiście czysto smakowo, a pamiętajcie, że na diecie trzeba jeść to, co nam smakuje i nie trzeba się wcale zmuszać, więc jak wy nie lubicie serka kanapkowego na kanapki, to nie musicie nim smarować pieczywa, ale mamy tutaj jogurt naturalny 40%, potem przecież brzoskwiniowy, jabłkowy, bananowy, napój owsiany i to jest koniec składu, więc nie ma dodatku cukru, jogurt pitny z fajnym składem. Puddingi proteinowe, kaszki, pianki. Wiele osób dzisiaj nie potrafi wyobrazić sobie bez tego zdrowej diety. W mojej diecie te produkty nie pojawiają się często, bardzo sporadycznie, dlatego że po pierwsze niezbyt mi one smakują, po drugie musicie pamiętać, że fakt, że to ma dużo białka i nie ma najczęściej cukru, nie znaczy, że to jest produkt zdrowy, nisko przetworzony. To jest produkt wysoko przetworzony z dużą zawartością słodzików, bo te puddingi są naprawdę bardzo słodkie. Mamy tutaj też najczęściej jakieś stabilizatory, substancje zagęszczające, więc dlatego te produkty nie są podstawą mojej diety. A te to już naprawdę mają słaby skład. Na pewno dobrym wyborem będzie jogurt skyr. Tutaj mamy 12 gramów białka na 100 gramów, 0 gramów tłuszczu, czyli niskokaloryczny, wysokobiałkowy produkt. Jeżeli chcecie wersję smakową, moja ulubiona to jest ta waniliowa. Tutaj już oczywiście cukier w składzie się pojawia, mamy 11 gramów cukru. Ten miał tylko i wyłącznie 4, więc możemy założyć, że tutaj mamy dosypane 7 gramów cukru na 100 gramów takiego jogurtu. Ale jak się dużo biega, to trochę cukru nie zaszkodzi. Biorę oba. Jako że dla osób aktywnych fizycznie jestem zwolennikiem diety o wyższej zawartości węglowodanów i niższej zawartości tłuszczu, czyli raczej 50-60% węglowodanów i 20-30% tłuszczu, to w mojej diecie dość regularnie pojawia się również ser żółty wysokobiałkowy, dlatego też, że on zawiera mniej tłuszczu niż taki klasyczny, zwykły ser żółty. W tym serze mamy 8 gramów tłuszczu na 100 gramów i aż 31 gramów białka. Taka ciekawostka, ten ser jest wyprodukowany przez tego samego producenta co ten ser. Ma dokładnie taki sam skład i wartość odżywczą, a ten jest troszeczkę tańszy, więc jak macie do wyboru te dwa i chcecie troszeczkę zaoszczędzić, to weźcie ten. Tak zaczyna wyglądać mój koszyk zakupowy. Dajcie znać, czy te produkty, które do tej pory włożyłem do koszyka, wy też kupujecie w Lidlu. To skam, więc pytanie, czy chcecie oddzielny film o skamach proteinowych, bezcukrowych, dostępnych w Lidlu, w Biedronce, we wszystkich sklepach. Czekam na wasze komentarze. Jako ciekawostkę powiem wam, że półkę Bądź Fit jako dietetyk raczej omijam szerokim łukiem, jak maka, nie? Maka też omijam szerokim łukiem. Nie ma tutaj żadnych produktów, które powinny być podstawą zdrowej diety. Po kefir staram się sięgać co najmniej kilka razy w tygodniu, bo jest źródłem zdrowych bakterii probiotycznych, czyli dobrze oddziałuje na nasz układ trawienny i dodatkowo jest też źródłem pełnowartościowego białka. Taka buteleczka ma ponad 10 gramów białka, więc niezła porcja jako uzupełnienie posiłku.
Nowy makaron w Lidlu z bardzo dobrym składem. Na pierwszym miejscu w składzie mąka z pszenicy durum, ale potem mamy dodatek mąki łubinowej, błonnika owsianego i glutenu witalnego, dzięki czemu ten makaron ma niski indeks glikemiczny, bardzo niski, bo 38. Tego, czego nie lubię, to opisu wartości odżywczej na ugotowany makaron. No bo tu jest napisane, że on ma raptem 20 gramów węglowodanów na 100, ponad 5 gramów błonnika na 100, ale to są wartości na ugotowany makaron. I na opakowaniu jest informacja, że ten makaron po ugotowaniu ma 32% więcej białka niż makaron zwykły pełnoziarnisty, 112% więcej błonnika i 12 gramów mniej węglowodanów. Czyli produkt do przetestowania dla osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Kilogramowa Nutella, no tego to nie mogę nie wziąć. Żartowałem. Na pewno mrożone warzywa to jest produkt, który zawsze trzymam w swojej zamrażalce. Dobry jest dla leniuszków, bo nie trzeba ich myć, takich jak ja. I są bardzo szybkie w przygotowaniu i wygodne, dlatego różne kolory warzyw zawsze mam w swojej zamrażalce. A za mną jeden z 5 produktów, które dostaniecie tylko w Lidlu i które często ja mam w swojej kuchni i w swojej diecie, o których powiem Wam na końcu. Więc oglądajcie do końca. Nutelli nie biorę, ale jest jeden fajny słodycz w Lidlu i to proteinowy, a jak wiecie, ja wcale nie jestem wielkim fanem tych produktów proteinowych i to są te batoniki, naprawdę smakowo przepyszne, chociażby dla mnie. Wypróbowaliście? A to jest naprawdę turbo fajna, wystarczająco zdrowa przekąska i to są owoce w czekoladzie mrożone. To, co jest najbardziej na plus, mamy tu więcej owoców niż czekolady, bo 60% truskawki i 40% czekolady. Bardzo smaczne. I pamiętajcie, że w zdrowej diecie o wiele ważniejsza jest konsekwencja niż perfekcjonizm. Dlatego właśnie nie jestem zwolennikiem idealnie zdrowej, ortodoksyjnej diety. Moim zdaniem 80-90% kalorii powinno pochodzić z takiego nieprzetworzonego, typowo zdrowego jedzenia. Warzywa, owoce, chude produkty mleczne, orzechy. Ale 10-20% kalorii może pochodzić z jedzenia, które jemy dla naszej głowy. I wtedy już nie myślimy, ile ma to cukru, ile ma to białka. I jedząc to zdrowe i nieprzetworzone jedzenie, dbamy przede wszystkim o nasze zdrowie fizyczne. Ale dbając o zdrowie fizyczne, nie zapominajmy o naszym zdrowiu psychicznym. I 10-20% kalorii w naszej diecie może pochodzić z jedzenia, na które po prostu mamy ochotę i kiedy już nie myślimy, a ile to ma cukru, a ile to ma białka. Ja tak podchodzę do diety i dzięki takiemu podejściu nasi pacjenci schudli już ponad 500 000 kilogramów. Gorące czekolady o smaku batonów. Cena bagatela 107 zł za kilogram, a na 100 gramów tego proszku 66 gramów to jest po prostu cukier. Cukier, cukier, tłuszcz palmowy, syrop glukozowy, cukier, cukier, no i jeszcze kilka innych rzeczy, które cukrem nie są. Do mojej owsianki oczywiście dodaję jeszcze zdrowe źródło tłuszczu i będą to orzechy albo masło orzechowe. Jeżeli jesteście na diecie odchudzającej, to to ma znaczenie, czy wybierzecie orzechy czy masło orzechowe, no bo orzechy trzeba jeszcze pogryźć i lepszym wyborem będą orzechy, bo netto przyjmiecie z nich mniej kalorii.
Nie ekstrakt wanilinowy, tylko prawdziwa wanilia. Fanem czekolady nie jestem, ale wanilii to tak. Passata, sos pomidorowy to produkt, który zawsze warto mieć w swojej kuchni, bo przyda się do zrobienia szybkiego sosu do makaronu. I tak samo pomidory w puszce. Podstawą mojej diety oczywiście jest co najmniej jedna łyżka octu jabłkowego rano na czczo, żeby dokwasić swój żołądek, dzięki czemu poprawi mi się trawienie i zmniejszy wchłanianie tłuszczu. Żartowałem. Ale to, co w diecie sens ma, to oliwa, bo to jest bardzo uniwersalny olej roślinny, który nadaje się zarówno do smażenia, jak i do spożycia na zimno, więc jeżeli miałbym do wyboru mieć tylko jeden olej roślinny w kuchni, to byłaby to oliwa. Ale jeszcze mam swój zapas w domu. Jajka. I ja najczęściej jajka jem pod postacią pasty jajecznej z awokado, do tego pieczywko, rukola, pomidorek i jest pyszne śniadanie. Przyprawy. Szczypta smaku to nie jest dobry wybór, bo tutaj tak naprawdę mamy praktycznie samą sól i cukier na drugim miejscu w składzie, więc to zostawiamy na półce, ale wszystkie przyprawy monoskładnikowe będą dobrym wyborem, czyli czy to czosnek, kurkuma, pieprz, to co lubicie, tym doprawiajcie.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
I jako że jestem już po 30 i zmarszczek na czole coraz więcej, to suplementuję kolagen, a ten kolagen najczęściej piję z wodą kokosową. Jeśli kupuję już wodę butelkowaną, to najczęściej wybieram wodę wysoko zmineralizowaną, żeby w swojej diecie uzupełnić też niezbędne składniki mineralne, takie jak wapń czy magnez. I na przykład w tej wodzie Cechini mam aż 325 mg wapnia i 61 mg magnezu w jednym litrze, dlatego taka woda będzie naprawdę dobrym uzupełnieniem diety w niezbędne składniki mineralne. Warzywa i owoce to powinna być podstawa naszej diety, co najmniej 500 gramów dziennie, a najlepiej co najmniej 800 gramów dziennie. Taka ilość w największym stopniu zmniejsza ryzyko przedwczesnej śmierci i rozwoju wielu chorób. Wybierajmy jak najróżniejsze, jak najbardziej kolorowe, bo każdy ten kolor to jest inny antyoksydant, inny barwnik, który korzystnie wpływa na nasze zdrowie. A ja pokażę Wam, po które ja sięgam najczęściej, ale tu nie ma złych wyborów. Czym więcej, tym lepiej. Ziemniory. Wolę ziemniory o wiele bardziej niż ryż, są dobrym źródłem witaminy C. Niskokaloryczne, wysoki indeks sytości, więc warto je jeść w czasie odchudzania. Czerwona papryka do twarożku z tym twarogiem, który wzięliśmy półtłusty, do tego jeszcze rzodkiewka, szczypiorek i pycha śniadanie. Winogrona, ale dla mnie muszą być bez pestek, bo tak jak w arbuzie nie lubię pestek, tak samo nie lubię mięsa z kością i tak samo nie lubię winogron z pestkami. Wysoka dość zawartość cukru, bo winogrona takie 20-23 gramy cukru na 100 gramów, ale dużo biegam, więc węglowodany są potrzebne. W szczególności teraz, gdy szykuję się do zrobienia maratonu poniżej 3 godzin i to już we wrześniu, 21 września w Berlinie. Oby się udało, trzymajcie kciukasy.
W zdrowej diecie nie może też zabraknąć owoców jagodowych, czyli na przykład borówek. Mogą być to też na przykład w sezonie zimowym mrożone maliny bądź mrożone jagody, bo tak mrożone warzywa i owoce zachowują swoje wartości odżywcze, a wręcz zimą mogą mieć wyższą wartość odżywczą niż świeże warzywa. Banany też lubię, bo są uniwersalne i smaczne, żeby tak sobie zjeść od razu, bo nie trzeba myć, ale i zrobimy z nich chlebek bananowy, jakieś dobre, zdrowe brownie. Warzywa liściaste, czyli podstawa moich kanapek i bardzo ważne dla naszego mózgu. Ważne, żeby w ciągu dnia zjeść co najmniej jedną porcję warzyw liściastych. Na przykład rukoli, roszponki albo takiego miksu młodych liści. Rzodkiewka do twarożku, pomidory zimą dość tekturowe, ale i tak czasem kładę na kanapki. A teraz pokażę Wam 5 obiecanych produktów, które dostaniecie tylko w Lidlu i które Wam polecam. Pierwszym produktem będzie łosoś pacyficzny, który ma zaledwie 2,6 g tłuszczu na 100 gramów, czyli ma bardzo mało tłuszczu, bardzo mało kalorii, bardzo go lubię dawać na kanapki. Drugi produkt to pesto low fat, ma tylko 15 gramów tłuszczu na 100 gramów, więc o wiele lżejsza opcja do makaronu niż klasyczne pesto. Trzecim produktem jest ketchup, który z ketchupów jest moim najczęstszym wyborem. Czwarty produkt to mięso mielone z piersi z indyka i jego ogromną zaletą jest to, że ma tylko 2% tłuszczu, więc to takie mięso, które ułatwi Wam utrzymanie deficytu energetycznego. Oczywiście, że na co dzień piję przede wszystkim wodę i to woda jest moim głównym źródłem nawodnienia. Ale raz na jakiś czas napój zero nie zaszkodzi i w Lidlu dostępna jest Ice Tea Zero. Za taki koszyk zakupów zapłaciłbym w Lidlu tyle. Dużo czy mało? Ile Wy wydajecie na jedzenie tygodniowo?